Zajmiemy się teraz drugim typem zadań na dowodzenie. Pierwszy typ to było dowodzenie nierówności bądź też równań, natomiast drugi typ to będzie dowodzenie podzielności. I teraz tak, zanim przejdziemy do konkretnych zadań na dowodzenie podzielności, musimy sobie wyjaśnić, w jaki sposób będziemy je wykonywać w ogóle. No to pokażmy sobie na przykładach prostych, o co chodzi. Cyfrę 8 mogę zapisać jako 2 razy 4. I jaki z tego będzie wniosek w kontekście zadań na podzielność? Jeżeli ósemkę mogę zapisać jako 2 razy 4, to to oznacza, że 8 dzieli się na 2 i dzieli się na 4. 8 na 2 to jest 4, 8 na 4 to 2. Inny przykład. Jeżeli liczbę 24 mogę zapisać jako 3 razy 8, to to oznacza, że 24 dzieli się przez 3 i przez 8. Mogę też rozpisać ósemkę na 2 razy 4, czyli 3 razy 2 razy 4. Czyli 24 dzieli się przez 3, przez 2 i przez 4. Więc skoro się dzieli przez 2 i przez 4, to też dzieli się przez 8. Jeżeli na przykład liczbę 100 zapiszę jako 4 razy 25, to to oznacza, że liczba 100 dzieli się przez 4 i przez 25. Mogę też zamienić 25 na 5 razy 5 przykładowo. Czyli mam 4 razy 5 razy 5, czyli widzimy, że liczba 100 dzieli się też na 5. Mogę też na przykład tutaj napisać, że 4 razy 5 to jest 20. Czyli otrzymuję 20 razy 5. Więc widzimy, 100 dzieli się też przez 20. I możemy tak sobie kombinować, zapisywać liczbę 100 w różnych postaciach. I na tej podstawie będziemy wnioskować, przez jakie liczby dzieli się liczba 100. Powracając jeszcze do 24. Możemy zauważyć, że 3 razy 2 to 6. Tak więc 24 mogę zapisać jako 6 razy 4. Zatem 24 dzieli się przez 3 i 8, ale również przez 6 i 4. No więc widać, że różne rozkłady na czynniki generują nam jakby różne dzielniki wyjściowej liczby.
No więc tak, zapiszmy już sobie na symbolach literowych to, o czym do tej pory sobie powiedzieliśmy. Czyli tak, przykładowo, jeżeli chcemy powiedzieć, że jakaś liczba n dzieli się przez 3, to możemy liczbę n zapisać jako iloczyn trójki i jakiejś liczby całkowitej k. Przy czym musimy sobie tutaj wyraźnie zaznaczyć, że n i k są liczbami całkowitymi, należą do zbioru liczb całkowitych. Dlaczego? Ponieważ gdybyśmy nie przyjęli sobie, że n i k są całkowite, to zapisanie tego równania nie gwarantuje nam tego, że liczba n dzieliłaby się przez 3. Na prostym przykładzie sobie to pokażmy. Przyjmijmy sobie jakieś niecałkowite wartości n i k. Przykładowo n równe 4,5 oraz k równe 1,5. Co wtedy otrzymamy? 4,5 równa się 3 razy 1,5. Równanie co prawda jest spełnione, lewa strona jest równa prawej, no bo 3 razy 1,5 to jest 4,5. Natomiast widzimy, że 4,5 rzecz jasna nie dzieli się przez 3. Zatem, abyśmy mieli pewność, że liczba n dzieli się przez 3, konieczne jest nałożenie tego warunku. N i k należą do zbioru liczb całkowitych. No teraz kolejne przykłady. Jeżeli chcemy powiedzieć, że liczba a dzieli się przykładowo przez 7, to możemy ją zapisać jako 7 razy b, gdzie b jest jakąś liczbą całkowitą. Swoją drogą nie obchodzi nas, ile dokładnie wynosi k oraz ile dokładnie wynosi b. Nas tylko interesuje informacja, że n dzieli się na 3 oraz a dzieli się na 7. Dokładne wartości k i b nas nie interesują w takim zapisie. I tutaj tak samo a i b muszą należeć do zbioru liczb całkowitych. Jeżeli chcemy powiedzieć, że jakaś liczba L dzieli się przez 12, to możemy ją zapisać jako 12 razy jakaś liczba całkowita m i tutaj rzecz jasna tak samo zapisujemy, że L i m należą do zbioru liczb całkowitych. No więc podsumowując, jeżeli będziemy chcieli dowieść podzielności jakiegoś wyrażenia przez daną liczbę, to naszym celem będzie zapisanie tego wyrażenia jako iloczyn tej liczby oraz jakiegoś innego wyrażenia, o którym będziemy mogli powiedzieć, że jest liczbą całkowitą.
Jak to się robi? Najprościej będzie to zobrazować na konkretnym zadaniu, konkretnym przykładzie. I mamy zadanie 13. Uzasadnij, że suma 5 kolejnych liczb całkowitych jest liczbą podzielną przez 5. No więc tak, założenie. W założeniu musimy przyjąć sobie jakieś oznaczenie, którym będziemy się posługiwać podczas przeprowadzania tego dowodu. Najczęściej w podręcznikach i ogólnie w literaturze przyjmuje się literkę n, więc tak też zróbmy. I piszemy, że n należy do zbioru liczb całkowitych. Dlaczego? No bo mamy uzasadnić, że suma 5 kolejnych liczb całkowitych jest liczbą podzielną przez 5. Więc skoro mamy poruszać się w zbiorze liczb całkowitych, no to piszemy, że n należy do zbioru liczb całkowitych. Jeśli chodzi o tezę, tezą będzie wszystko to, co następuje po słowach uzasadnij, że, czyli suma 5 kolejnych liczb całkowitych jest liczbą podzielną przez 5. Już tezy nie będziemy pisać, bo to nie ma sensu. No więc tak, zastanówmy się, jak zapisać 5 kolejnych liczb całkowitych za pomocą litery n. Najpierw pokażmy to sobie na jakichś liczbach, więc kolejne 5 liczb całkowitych to może być przykładowo 3, 4, 5, 6, 7. Albo minus 2, minus 1, 0, 1, 2. No więc tak. Jeżeli sobie przyjmiemy pierwszą z tych pięciu liczb jako n, to żeby otrzymać kolejną liczbę, to trzeba do niej dodać 1. Czyli kolejna liczba to będzie n plus 1. Żeby otrzymać kolejną liczbę, to do pierwszej z nich trzeba dodać 2, no bo 3 plus 2 to 5 przykładowo. Tak samo minus 2 plus 2 to 0, czyli n plus 2. No i kolejna z nich to będzie już n plus 3 i potem n plus 4. Taki zapis oznacza 5 kolejnych liczb całkowitych. I w zadaniu jest mowa o ich sumie. Więc dodajemy je wszystkie do siebie, czyli piszemy n dodać n plus 1, dodać n plus 2, dodać n plus 3, dodać n plus 4. Równa się i teraz tak. Mamy pokazać, że nasza suma jest podzielna przez 5. Czyli trzeba zrobić to, o czym mówiłem wcześniej. Jeżeli chcemy udowodnić podzielność jakiegoś wyrażenia przez daną liczbę, to musimy to wyrażenie przedstawić w postaci iloczynu tej liczby i jakiejś liczby całkowitej.
W tym przypadku tę sumę musimy przedstawić jako 5 razy jakaś liczba całkowita. Co tu można zrobić? Zredukujmy sobie wpierw wyrazy podobne, czyli raz, 2, 3, 4, 5. Mamy 5 nów. 1 plus 2 to 3, 3 i 3 6, 6 plus 4 to będzie 10, czyli mamy 5n plus 10. Czy to już koniec? Ktoś mógłby pomyśleć, że tak, no bo już mamy 5 razy n, czyli już jest koniec dowodu. No ale nie do końca, bo tutaj mamy znak sumy. To ma być 5 przemnożone razy jakaś liczba całkowita. Całe to wyrażenie to jest suma, a nie iloczyn. Więc w jaki sposób z sumy uzyskać iloczyn? Poprzez wyciągnięcie przed nawias. Czyli wyciągamy 5 przed nawias i w nawiasie zostanie n plus 2. No i mamy 5 razy liczba całkowita. To już jest koniec dowodu. Teraz tak, jeżeli ktoś ma problem z tym, w jaki sposób powstają składniki w nawiasie, pokażę prostą metodę, która jest szczególnie przydatna w bardziej skomplikowanych przykładach. 5n plus 10 równa się, wyciągamy 5 przed nawias, otwieram nawias i teraz tak. W liczniku zapisuję 5n, a do mianownika leci to, co wyciągnąłem przed nawias, czyli przez 5. Znak plus przypisuję. Teraz do licznika leci dziesiątka i dzielę przez to, co wyciągnąłem przed nawias, czyli przez 5. I teraz skracamy. Piątka z piątką się skraca, zostaje 1 i 1. Dziesiątka z piątką też się skraca, tu zostaje 1, tu będzie 2. Równa się 5, otwieram nawias i teraz 1 razy n przez 1 to będzie po prostu n, plus przepisuję, 2 przez 1 to jest 2. No więc mamy 5 razy n plus 2, czyli dokładnie to, co tutaj uzyskaliśmy. Jeszcze mogliśmy zapisać sobie, że n plus 2 to jest jakaś liczba całkowita k. Zatem nasz iloczyn mogę zapisać jako 5 razy k. To przejście już nie jest obowiązkowe. Jeżeli doprowadzimy do postaci 5 razy n plus 2, to już wszystko będzie w porządku. Ten zapis 5k stosuję tylko i wyłącznie ze względów estetycznych, nic więcej.
I jeszcze oczywiście należy napisać komentarz. Więc tak, jeśli chodzi o komentarz, to możemy sobie po prostu przepisać treść polecenia bez słów uzasadnij, że, czyli od tego momentu, odtąd dotąd. Przepisujemy i to będzie nasz komentarz. Natomiast jeżeli ktoś nie chce przepisywać polecenia i chce samemu coś wymyśleć, to może przykładowo sformułować komentarz w ten sposób. Sumę pięciu kolejnych liczb całkowitych zapisałem jako iloczyn piątki i liczby całkowitej, więc jest ona podzielna przez 5. Tak może brzmieć przykładowy komentarz. Ok, przejdźmy do kolejnego zadania. Zadanie 14. Uzasadnij, że różnica kwadratów dwóch kolejnych liczb nieparzystych jest podzielna przez 8. Założenie. Tutaj założenie będzie takie samo jak w poprzednim zadaniu, to znaczy n należy do zbioru liczb całkowitych, bo przyjmujemy sobie, że będziemy posługiwać się literką n w tym dowodzie. I teraz tak, musimy pokazać, że różnica jest podzielna przez 8. Czyli będziemy musieli zapisać różnicę kwadratów dwóch kolejnych liczb nieparzystych jako iloczyn ósemki i jakiejś liczby całkowitej. No więc jak zapisać te różnice teraz? Zacznijmy sobie od tego, jak zapisać liczbę nieparzystą. I żeby to lepiej zrozumieć, pokażemy sobie wpierw, jak zapisać liczbę parzystą. Liczba parzysta z definicji jest to liczba całkowita podzielna przez 2, czyli 2, 4, 6, 8, 10, 12 i tak dalej to są liczby całkowite. Ale też liczbą parzystą jest liczba 0, ponieważ 0 podzielić na 2 to 0, więc dzieli się bez reszty przez 2, ale też liczby ujemne, czyli minus 2, minus 4, minus 6, minus 8 i tak dalej. To też są liczby parzyste. Więc tak, skoro są liczbami parzystymi, to w rozkładzie na czynniki musi występować co najmniej jedna dwójka. Przykładowo 6 to jest 2 razy 3. Widzimy, jest dwójka. Czyli 6 zapisałem jako 2 razy jakaś liczba całkowita. Inny przykład, minus 10. Minus 10 mogę zapisać jako 2 razy minus 5. Czyli mamy 2 razy liczba całkowita. 0 mogę zapisać jako 2 razy 0. Czyli 2 razy jakaś liczba całkowita. Zatem wniosek jest taki. Liczbę całkowitą podzielną przez 2, czyli liczbę parzystą w skrócie, możemy zapisać jako 2n. 2n to jest ogólny zapis liczby parzystej.
Widzimy, że jeżeli wstawimy sobie za n dowolną liczbę całkowitą, to w wyniku otrzymamy zawsze liczbę parzystą. No więc tak, skoro 2n to jest zapis liczby parzystej, no to łatwo wywnioskować, że liczba nieparzysta to będzie po prostu 2n plus 1 albo 2n minus 1. Dlaczego? No bo popatrz, jeżeli do liczby parzystej, czyli 2n, dodamy 1 albo odejmiemy od niej 1, to w wyniku zawsze otrzymamy liczbę nieparzystą. Przykładowo, jeżeli od szóstki byśmy odjęli 1, bądź też dodali 1, no to otrzymamy odpowiednio 5, a tutaj 7, czyli liczby nieparzyste. I tak by się działo za każdym razem, jeżeli od właśnie liczby parzystej odjęlibyśmy 1 lub do niej dodali 1. Więc 2n plus 1 albo 2n minus 1 to jest ogólny zapis dla liczb nieparzystych. Liczba nieparzysta. Zatem, jeżeli chcę zapisać dwie kolejne liczby nieparzyste, no to widzimy, że różnią się one od siebie o 2. Na przykład 5 i 7 różnią się o 2. Tak samo 9 i 11 też różnią się o 2, albo 21, 23 też różnią się o 2. Więc jeżeli chcemy zapisać dwie kolejne liczby nieparzyste za pomocą n, no to możemy przyjąć, że pierwszą z nich będzie 2n plus 1. W takim razie drugą z nich będzie 2n plus 3. Te dwie liczby na pewno różnią się od siebie o 2 i są nieparzyste, więc powiemy, że to są dwie kolejne liczby nieparzyste. I musimy zapisać różnicę kwadratów tych liczb, różnicę kwadratów. Czyli muszę podnieść do kwadratu 2n plus 1 i wtedy otrzymam kwadrat pierwszej z tych liczb nieparzystych, odjąć kwadrat drugiej z tych liczb. I w ten sposób otrzymuję różnicę kwadratów. I teraz wystarczy, że podniosę te dwa wyrażenia, korzystając ze wzoru skróconego mnożenia. Czyli tak, 2n plus 1 do kwadratu. Będziemy mieli tak. 2n do kwadratu dodać 2 razy 2n razy 1 dodać 1 do kwadratu. Odjąć i tutaj muszę wstawić nawias i podnoszę 2n plus 3 do kwadratu. Czyli będę miał tak.
2n do kwadratu plus 2 razy 2n razy 3 dodać 3 do kwadratu. I teraz upraszczam. Czyli tak, 2n do kwadratu to jest 4n kwadrat. 2 razy 2n to jest 4n. 4n razy 1 to będzie 4n. Czyli piszę plus 4n i 1 do kwadratu to 1, więc piszę plus 1. Minus, otwieram nawias i tutaj tak samo, 2n do kwadratu to będzie 4n kwadrat. 2 razy 2n to jest 4n i razy jeszcze 3 to będzie 4n razy 3, czyli 12n. I plus 3 do kwadratu, czyli plus 9. Równa się. I teraz tak, 4n kwadrat plus 4n plus 1 przepisuję bez zmian. I tak, jeżeli mam minus przed nawiasem, to opuszczam nawias, zmieniając znak każdego wyrażenia na przeciwny, czyli na początku było 4n kwadrat na plusie, teraz będzie na minusie. Minus 4n kwadrat. Tutaj jest plus 12n, więc po opuszczeniu nawiasu minus 12n. Tak samo tutaj. Było plus 9, zmieniam znak, minus 9. No i teraz redukuję wyrazy podobne, czyli 4n kwadrat z minus 4n kwadrat, 4n minus 12n to będzie minus 8n, 1 minus 9 to będzie minus 8. I teraz tak, mamy udowodnić, że całe to wyrażenie, że ta różnica kwadratów dwóch kolejnych liczb nieparzystych jest podzielna przez 8. Czyli musimy zapisać to wyrażenie jako 8 razy jakaś liczba całkowita. Zatem możemy wyciągnąć ósemkę przed nawias. Będziemy mieli tak 8, otwieram nawias i w nawiasie zostanie minus n minus 1. Jeżeli tego nie widzimy, dlaczego tutaj jest minus n minus 1, to proponuję zastosować tę metodę, którą pokazałem w poprzednim zadaniu. I to już jest koniec przekształceń, ponieważ minus n minus 1 to jest na pewno liczba całkowita. Skoro n jest liczbą całkowitą, no to minus n też jest liczbą całkowitą i jeszcze pomniejszone o 1 również da liczbę całkowitą, więc zapisałem tę różnicę kwadratów jako iloczyn ósemki i liczby całkowitej. Możemy sobie tutaj to zaznaczyć wyraźnie, że to, co jest tutaj, To jest jakaś tam liczba k całkowita. I mogę to zapisać jako 8 razy k. I to już jest koniec dowodu. Jeszcze wystarczy tylko napisać komentarz. Tak jak mówię, możemy po prostu przepisać polecenie bez słów uzasadnij, że. Czyli różnica kwadratów dwóch kolejnych liczb nieparzystych jest podzielna przez 8.